Na przedstawienie zorganizowane przez Miejską Bibliotekę przybyły również dzieci z placówek Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Była to dla nich niespodzianka na zakończenie ferii zimowych.
Zarówno opracowanie scenariusza na podstawie książki Pauliny Płatkowskiej, dwie takie same śnieżynki, wykonanie kukiełek, cała przepiękna dekoracja, to jest dzieło pracowników, no plus oczywiście wszystkie role obsadzone przez bibliotekarki z naszej placówki. Myślę, że to bardzo udane przedsięwzięcie. Zresztą kolejna odsłona teatru, teatru dla dzieci przygotowanego przez bibliotekę. Tutaj koordynatorką całości przedsięwzięcia była pani Anita Kuś, kierownik filii dla dzieci. Na co dzień oczywiście zaprasza do wypożyczania książek, ale od czasu do czasu również proponuje takie niezwykłe przedstawienia, które cieszą się od lat ogromną popularnością.
Przygody Śnieżynek to ciepła, pouczająca opowieść o tym, co jest w życiu ważne i jak dobrze być wyjątkowym, a jednocześnie żyć i być blisko z ludźmi.
Jesteście bardzo ładne, a także bardzo podobne. Tak, to prawda, bardzo się lubimy. Ale czy jednakowe? Nie byłbym taki pewien. Ot choćby my, wróble, niby wszystkie mamy takie same kolory, taki sam wzorek na skrzydłach, tak samo ćwierkamy i latamy. Lecz przecież każdy z nas jest kimś innym. Gdzie indziej mieszka, fruwa w innych miejscach, inaczej przebiega jego dzień. Wiem doskonale, że ja to ja, a mój kolega to mój kolega.
Po przedstawieniu dzieci chętnie wzięły udział w zabawach i zgadywankach przygotowanych przez występujące z kukiełkami bibliotekarki. Na zakończenie uczestnicy wydarzenia otrzymali drobne upominki. Teatrzyk obejrzało aż sto siedemdziesiąt osób.